Wszystkie rzędowe turbodiesle z 4 i 6 cylindrami, które zostały zamontowane w BMW F10, reprezentowały w rzeczywistości jedną linię silników spalinowych. Ale naturalnie ewoluował. N47, N57, odnowione B47 są prawie podobne. Łączy ich BC wykonany ze stopów lekkich. Położenie napędu rozrządu od strony koła zamachowego, pojazd Boszewska, z wtryskiwaczami piezoelektrycznymi lub elektromagnetycznymi. Solidny margines bezpieczeństwa. Na uszczelkach tych silników nie ma wycieków oleju, ale kolektor wydechowy należy czyścić co 100 km. Działanie amortyzatorów nie wpływa już na żywotność silnika, ale ich wspólna oś może wiercić otwory pomiędzy sąsiednimi kanałami. Prędzej czy później trzeba będzie wymienić cały komplet napędu rozrządu, dwa łańcuchy, napinacze, amortyzatory. Co 200 km należy wymienić membranę zaworu VKG, w przeciwnym razie w dolocie będzie nadmiar oleju. Częstym problemem w tych silnikach było pękanie chłodnicy EGR. Środek przeciw zamarzaniu wyciekł do kolektora dolotowego i mieszając się z olejem, w pewnych warunkach zapalił się. Zapłon z reguły następował w ruchu. Prawie 100 samochodów spłonęło doszczętnie, a wiele z nich miało stopione wloty powietrza. Chłodnica została wymieniona w ramach gwarancji w certyfikowanych stacjach obsługi BMW. N47N. Jest to podstawowa jednostka o pojemności 2 litrów. Podczas czyszczenia kolektora dolotowego zaleca się wymianę zestawu klap wirowych. Oryginał kosztuje nie więcej niż $110. Łańcuchy rozrządu lepiej sprawdzać pod kątem napięcia przynajmniej co 200 km. Po 150 km warstwa gumy koła pasowego amortyzatora wału korbowego może pęknąć. Cena oryginalnej części zamiennej wynosi około $350. Analogowe około 280. Latem 2011 roku BMW 525D zaczęto wyposażać w silnik Twin Turbo z 4 cylindrami N47S. Zastosowanie turbosprężarki o zmiennej geometrii wraz z doładowaniem z zaworem obejściowym nie wpłynęło na niezawodność silnika. Jednakże N47S został wyposażony we wtryskiwacze piezoelektryczne. Nie można ich naprawić, a ich żywotność wynosi około 200 tysięcy km. Cena nowych wtryskiwaczy to $320. Nawiasem mówiąc, są one identyczne z tymi zainstalowanymi w silnikach modeli 535D, 313 km. N57. Rzędowy 6-cylindrowy N57 był wyposażony w pierwsze wersje modeli 525D i 530D. Tylko w tym drugim silnik był mocniejszy. Wtryskiwacze silnika są elektromagnetyczne i można je naprawić, a nowe kosztują około $220.
Jeśli powodują problemy, zaleca się zatkanie klap wirowych. Ponieważ nowe są produkowane tylko w wersji zmontowanej z częścią kolektora dolotowego i kosztują ponad $1000. Zasób łańcuchów rozrządu wynosi plus minus 250 tysięcy km. Koło pasowe amortyzatora kosztuje od 220 do 400 dolarów. N57S. Przez pierwsze 2,5 roku 535D był wyposażony w silniki N57S 299 km. Wykorzystują kuliste klapy wirowe, dwa dyski połączone na krzyż. Taka konstrukcja zapobiega przedostawaniu się podartej klapy pod zawór dolotowy. I nie będziesz musiał ich wyłączać, ponieważ dostępnych jest wiele zestawów analogowych. N57Z, ale silniki N57Z 313 km, które pojawiły się w 535D latem 2010 roku, mają zwykłe klapy kolektora dolotowego. Ich wtyczka będzie kosztować mniej niż wymiana. Obydwa warianty N57 dla 535D mają identyczne pompy wtryskowe, wtryskiwacze i parę turbosprężarek, jedna o zmiennej geometrii, druga z przepustnicą. Silniki te są dość niezawodne, ale pompa wtryskowa paliwa podlega zużyciu, zużywa się jej wał napędowy, a cząstki metalu dostają się do układu paliwowego. N57X. Silniki tej modyfikacji zostały zamontowane w modelu M550 DOX. Moc 381 km N57X napędzany jest trzema turbosprężarkami, dwiema o zmiennej geometrii i jedną wastegate. Kolektor dolotowy wykonany jest ze stopów lekkich, a klapki wirowe z tworzywa sztucznego. W głowicy BC średnica zaworów dolotowych została zwiększona o 2 mm. Ale to wpłynęło na jego wytrzymałość, grodzie interwałowe często pękały. B47. Czterycylindrowy B47, czyli zmodernizowany N47, zaczęto montować w odnowionym F10 w 2014 roku. Otrzymał różne mocowania, a grupa cylinder tłok stała się lżejsza poprzez zmniejszenie rozmiaru pierścieni do 1,5 mm i skrócenie tłoków. Zestaw łańcuchów i żywotność napędu rozrządu pozostały takie same jak w N47. Nawiasem mówiąc, B47 został już wezwany do wymiany zaworu EGR. Pomimo zmniejszonej, znacznie poniżej 500 km, żywotności łańcucha rozrządu i kosztownej konserwacji, silniki z turbodoładowaniem dla F10 powodują mniej problemów niż ich benzynowe odpowiedniki. Pierwsze benzynowe, 5, F10 nie przeszło od razu na silniki turbo. Na przykład topowy M5 otrzymał biturbo V8 zamiast wolnossącego V10 w generacji F10.
Dość częstym problemem w silnikach rzędowych tej serii są wycieki oleju na uszczelkach, pokrywy zaworów, gniazda świec, wtryskiwacze i tym podobne. Ponadto membrana zaworu układu VCG z czasem pęka, co prowadzi do problemów związanych z nieszczelnością powietrza. Zdarza się, że zarówno zawór, jak i sam układ ulegają zatkaniu, nasilają się wycieki oleju lub zwiększa się jego przepływ przez dolot. W silnikach rzędowych sześciocylindrowych co 150 km konieczna jest wymiana pompy elektrycznej. Na jego nieprawidłowe działanie wskazują błędy charakterystyczne dla przegrzania silnika spalinowego. I lepiej ich nie ignorować. Koszt pompy waha się od $400 za oryginalną do 300 za przyzwoity analog na N52 i N53. Na N55 jest o około $100 drożej. Istnieje jednak opinia, że problem można rozwiązać po prostu wymieniając rezystor. N52. Debiutanckie benzynowe modele F10, 525 i 528i były wyposażone w silnik N52. Jego nieprzyjemną cechę można nazwać zwiększonym zużyciem oleju na skutek odpadów już z linii montażowej i słabych elektrozaworów VANOS. Oszczędzanie oleju jest obarczone zużyciem napędu Valvetronic, stukaniem kompensatora hydraulicznego i pojawieniem się zadrapań na czopach wałka rozrządu zaworów dolotowych. Pompa próżniowa przecieka niemal stale. W przypadku uszkodzenia amortyzatora istnieje ryzyko remontu silnika. Ale ogólnie N52 nie jest zły, szczególnie dla przeciwników silników z turbodoładowaniem. To jedyny klasyczny sześciocylindrowy silnik w serii F10. N20. Modele 520 i mają teraz nowy 2-litrowy turbodoładowany, 163, 184, 245 km, N20, 4. Nieco później pojawił się w 528i. Refleszowanie nie zmieni 520 i w 528i, ale możliwe jest zwiększenie mocy za pomocą tuningu chipów. Dodać należy, że w 2013 roku zaczęto produkować N20 o pojemności 1,6 litra, również indeksowanego jako 520i, ale o mocy 170 lub 180 km. Ogólnie silnik turbo okazał się niezawodny, z odpornymi na zużycie i, co ważne, niedrogimi wtryskiwaczami, trwałą pompą wtryskową i niezniszczalnym systemem Valvetronic. Z biegiem czasu, na skutek zużycia tulei amortyzatora, turbosprężarka może dzwonić z błędami wynikającymi ze słabego doładowania. Pompa elektryczna ma lepszą niezawodność niż szóstka, ale drogi termostat psuje się stosunkowo szybko. Łańcuch rozrządu lepiej wymieniać co 100 km, nie czekając na problemy. We wczesnych silnikach zaczął pukać przed osiągnięciem 70 tysięcy. Nowy łańcuch w zasadzie jest w stanie przejechać 150 km, ale amortyzatory mogą wcześniej się rozpaść, co doprowadzi do poważnych problemów. Łańcuch napędowy pompy oleju N20 został niemile zaskoczony szybkim zużyciem. Wśród pierwszych N20 było wiele silników, w których łańcuch pękł na 120 tysięcy.
km, owijając się wokół wału korbowego. Przy wymianie oleju co 20 km, zgodnie z zaleceniami producenta, obracano łożyska korbowodu. Firma wyraźnie przeszacowała tę liczbę. Jak pokazuje praktyka, normalną praktyką jest wymiana oleju po od 7 do 10 tysiącach kilometrów. Wtedy silnik bez problemu przekracza 300 tysięcy kilometrów. Cóż, rotacja wkładek następuje również z powodu nieudolnego odpryskiwania. Aby zapewnić komfortową pracę N20, wymianie zestawu łańcucha rozrządu powinna w sposób przyjazny towarzyszyć aktualizacja łańcucha i łożysk pompy olejowej. Ale podczas wizyty na taką konserwację trzeba przygotować około 1,5 tysiąca dolarów. N53. Silniki N53 były ostatnimi benzynowymi rzędowymi szóstkami i zyskały złą reputację. Modele F10 z takimi silnikami były sprzedawane wyłącznie w Europie w latach 2010 do 13. W przeciwieństwie do N52, te silniki spalinowe zostały wyprodukowane bez systemu Valvetronic i zostały wyposażone w bezpośredni wtrysk bez zużycia oleju. Ostatnia cecha stała się głównym problemem. Wtryskiwacze i pompa wtryskowa były modyfikowane więcej niż raz. Niewłaściwe opryskiwanie i zalanie cylindrów zakłócało pracę silnika, olej zmieszał się z benzyną, a wiele silników uległo awarii z powodu uderzenia wodnego. Trudności z mieszanką paliwowo-powietrzną znacznie skróciły żywotność cewek zapłonowych. Pozostające dziś w służbie N53 w zasadzie powinny być wyposażone w ulepszony układ paliwowy, w którym wtryskiwacze i pompa wtryskowa są w stanie przeżyć ponad 200 km. N55. Silniki turbo N55 zostały zamontowane w modelach 535 i piątym modelu Active Hybrid. Silnik okazał się sukcesem, chociaż zdarzają się wycieki oleju z nieszczelnościami powietrza i dzwonieniem przepustnicy turbosprężarki. Uszczelki wału korbowego często wymagają wymiany, ale pompa wtryskowa i wtryskiwacze są dość niezawodne, chociaż są bardzo wrażliwe na paliwo niskiej jakości. Zestaw oryginalnych wtryskiwaczy do N55 i N20 będzie kosztować $220, a odpowiednik Boscha będzie kosztować $90. Łańcuchem rozrządu i jego prowadnicą nie musisz się martwić aż do 200 km. Zdarzały się przypadki wycieku powietrza przez rurę dolotową na skutek pęknięć rur doprowadzających gaz z układu VCG. Podczas aktywnego korzystania z maszyny z N55 wymagana jest terminowa konserwacja, w przeciwnym razie tuleje wału korbowego mogą się obracać i zużywać czopy wałków rozrządu. N63. Ten silnik V8 z cylindrami pokrytymi alusiłem, mimo że przeszedł wiele ulepszeń, żadnych problemów z tulejami i zarysowaniami cylindrów, przed zamontowaniem w F10 nadal miał zauważalne problemy. Katalizatory zamontowane w kolektorze wydechowym wbudowanym w głowicę cylindrów dodatkowo nagrzewają silnik. Olej szybciej traci swoje właściwości i wymaga pilnej wymiany co 7 km.
Zużycie oleju w N63 obserwuje się już z linii montażowej. Ponadto silnik jest praktycznie bezbronny przed zniszczeniem prowadnic łańcucha rozrządu. Zanieczyszczenia mogą zatykać zbiornik oleju. Dla samego łańcucha limitem jest 200 tysięcy km. Zawory wastegate w turbosprężarkach często dzwonią. Zdarza się, że z kratek wentylacyjnych wydobywa się tylko gorące powietrze. W takim przypadku należy odczytać błędy i sprawdzić zawory nagrzewnicy znajdujące się pod maską obok lewej szyby. Wymiana zaworów jest dość prosta i kosztuje około $150. Jeśli spod zaworów serwisowych wycieknie płyn niezamarzający, wystarczy wymienić uszczelki. W sprzedaży dostępne są niedrogie, nieoryginalne zestawy naprawcze. Korpus piątki F10 charakteryzuje się szerszym zastosowaniem stopu aluminium w połączeniu ze stalą. Przykładowo stalowe przednie podłużnice są technologicznie łączone z miskami i błotnikami ze stopów lekkich. Dlatego po czołowym zderzeniu na dużą skalę w warsztacie bardzo trudno jest przywrócić geometrię i solidnie połączyć elementy aluminiowe i stalowe. Jeżeli nigdy nie występowały odkształcenia, należy monitorować stan warstwy oporowej w miejscach łączenia aluminium ze stalą. Uszkodzenie prowadzi do korozji, której nie da się zatrzymać. Wszystkie modele F10 charakteryzują się niezawodnym poziomem hałasu i wodoodpornością. Listwa przyklejona jest do drzwi po obwodzie za pomocą sznurka butylowego, ale na dole z biegiem czasu pozostaje w tyle. Wilgoć spływająca po drzwiach od wewnątrz nie jest usuwana poprzez drenaż, lecz przedostaje się pomiędzy ościeżnicę stalową a ościeżnicę. A po praniu lub deszczu woda gromadzi się na podłodze z tyłu, powodując z czasem spleśnienie dolnej części kart. Nowy sznur butylowy rozwiązuje problem. Należy ją również wymienić, jeśli podczas naprawy drzwi usunięto oryginalną izolację. Na podstawie stanu reflektorów można łatwo obliczyć ocenę 5 dla F10 o solidnym przebiegu. Im bardziej zachmurzone abażury, tym dłużej samochód jest w użyciu. Ale pojawienie się pęknięć na przedniej przezroczystej części optyki jest niestety typowe dla wszystkich samochodów BMW. Z biegiem czasu pęknięcia rozszerzają się, niszcząc uszczelkę reflektorów, co wpływa na ich żywotność. Rodzina F10 początkowo wyposażona była w 8-biegową automatyczną skrzynię biegów ZF8 HP4570, a od 2015 roku do 8 rok HP5075, które wyróżniają się szybkością i płynnością zmiany biegów. Ale agresywna jazda szybko je zużywa. We wczesnych skrzyniach eksperymenty wyścigowe mogły spowodować zniszczenie skrzyń biegów, ale w przypadku 8 HP5075 wytrzymałość została zwiększona. Pierwsze automatyczne skrzynie biegów wytrzymują intensywne użytkowanie średnio 150 km, a skrzynie z 2015 roku 250 tysięcy. Wymiana płynu przekładniowego jest konieczna co 60 km.
Okresowo należy sprawdzać szczelność patelni. Kupując samochód, możesz uzyskać pełny obraz automatycznej skrzyni biegów za pomocą autorskiego skanera. Z-Drive F10 z napędem na wszystkie koła są wyposażone w skrzynie rozdzielcze ATC 350 35L. Ich główną niedogodnością jest konieczność wymiany oleju. I nie ma odpływu. Zużyty płyn można spuścić jedynie poprzez wyjęcie skrzynki rozdzielczej przez wlew lub za pomocą strzykawki. Jeśli nie wymienisz oleju i nie zwrócisz uwagi na jego wycieki, ciśnienie w sprzęgłach łączących przedni napęd nie osiągnie wymaganych parametrów. W rezultacie podczas przyspieszania i zwalniania samochód będzie poruszał się gwałtownie. Jeśli występują wstrząsy, łatwo zrozumieć, że problem leży w skrzynce rozdzielczej. Konieczne jest odłączenie złącza elektrycznego, będzie używany wyłącznie napęd na tylne koła. Jeśli potem wstrząsy znikną, musisz zdiagnozować skrzynkę rozdzielczą. Długie poślizgi, ostre zakręty przy dużej prędkości i nieodpowiedni rozmiar opon prowadzą do szybkiego zużycia sprzęgieł ciernych. Zdarzają się przypadki awarii serwonapędu. Objawia się to skrzypieniem kół i utrudnionym ruszaniem przy maksymalnym skręcie kierownicy. Lepiej wymienić uszkodzony blok. Nowa cena $600 bez robocizny. W F10 z Drive prędzej czy później konieczna będzie wymiana przedniego półosi i przegubów homokinetycznych osi. Nie są produkowane żadne zamienne półosie napędowe. Oryginał kosztuje około $1800. Z półosiami jest łatwiej. Jeśli oryginalne kosztują $1000, akceptowalne analogi kosztują nie więcej niż $300. Jest to rzadkie, ale zdarza się, że zużywają się wypusty wyjściowe tylnego wału napędowego. Przestaje się obracać lub występuje silne wirowanie. W związku z tym napęd na tylne koła nie działa. W 5 BMW w nadwoziu F10 tylna skrzynia biegów często się poci. Lepiej jest wymienić uszczelki olejowe natychmiast po wykryciu problemu. W mocowaniu skrzyni biegów znajdują się dwa ciche bloki. Jeśli zużyje się tylny, zaprojektowany na 50-80 tysięcy km, wówczas luźność skrzyni biegów znacznie skróci żywotność sprzęgła kardana. Taki cichy blok kosztuje około $30. I chociaż wymiana wymaga czasu, sprzęgło wytrzyma dłużej. Co więcej, nowy oryginał będzie kosztować $150. Jeśli chodzi o zawieszenie w F10, jest ono identyczne z siódemkami i charakteryzuje się podwójnymi wahaczami z przodu. Oryginalne ciche klocki przed pierwszą wymianą wytrzymywały normalnie 150 km. Jeśli jednak często jeździsz po kiepskich drogach, to po 75 tysięcy będziesz musiał odbudować zawieszenie. W przednim zawieszeniu można również osobno wymienić oryginalne mocowanie hydrauliczne skośnego układu zawieszenia i tylne mocowanie kuli. Jako niezmontowane tylne zawieszenie sprzedawany jest wyłącznie oryginalny, pływający, cichy blok. Ale jest wystarczająco dużo zamienników innych cichych bloków zawieszenia. Stabilność boczną, piątek, F10 zapewnia system Dynamic Driver. Oprócz stabilizatorów z silnikami elektrycznymi, jednostka wyposażona jest w układ hydrauliczny z pompą i naczyniem wyrównawczym.
Hydraulika napełniona jest CHF11S, tak samo jak we wspomaganiu kierownicy. Układ działa bez zarzutu pod warunkiem wymiany płynu co od 2 do 3 lata i przepompowania w celu usunięcia pęcherzyków powietrza. W F10 dodano także tak przydatną opcję, jak układ kierowniczy tylnych kół, HSR. Jego osobliwością jest to, że tylne wahacze nie są przymocowane do ramy pomocniczej, ale do mechanizmu, który jednocześnie przesuwa je w poprzek osi. Kąt skrętu tylnych kół sięga 3 stopnie. Głównymi problemami takiego mechanizmu są swobodny ruch wału i awaria jego czujników położenia. I eliminują luz za pomocą metod ludowych, ponieważ system HSR, a zatem praktyka naprawcza z jego wykorzystaniem, nie jest wystarczająco rozpowszechniona. Ale nie ma czujników w sprzedaży. F10 nie był wyposażony w zwykłe zawieszenie pneumatyczne, ale są amortyzatory SASZ ze sterowaniem elektronicznym. Ich zasoby wynoszą około 120 tysięcy km. Zamienniki nie są produkowane. Koszt oryginałów przekracza $600. Bagażnik w BMW F10 z napędem na wszystkie koła i silnikiem od 6 do 8 cylindrów jest hydrauliczny. W pozostałych modelach jest on elektryczny, ale oba służą dość długo, a problemy są oczywiście różne. Hydraulika charakteryzuje się zużyciem mechanicznym przy dużych przebiegach zarówno samej zębatki, jak i węży z pompą. Ale stojak elektryczny jest bardziej kapryśny. Wilgoć może uszkodzić czujnik momentu obrotowego. Pasek napędowy może również pęknąć. Dodatkowo elektryczne czujniki zębatki są na tyle czułe, że pękają na skutek wibracji przy demontażu zawieszenia narzędziem pneumatycznym. Szyna elektryczna była modyfikowana więcej niż raz. Dlatego w nowszych samochodach powyższe problemy występują rzadziej.